Dzień dobry Państwu, w to pie- przepiękne, słoneczne popołudnie witamy wszystkich Państwa w Brzostowie. I dzisiaj dla Państwa będzie gotować koło gospodyń wiejskich z Brzostowa. Pani Ania Piasecka, przewodnicząca koła, Pani Aniela, przepraszam, Pani Aniela Piasecka e, przedstawi wszystkich Państwa, którzy będą tutaj gotowali.
Aniela.
Pro, prosimy bardzo.
Tu jest pani Halinka, jest sekretarzem.
Sekretarzem koła.
No to, no.
Mhm.
Tu da, pani Danka, członkinie. Tu ten pan też jest członkiem.
Pan Tadeusz
Ta pani też, pan Tadeusz i, i pani Ewa.
Pani Ewa.
i Pani Ewa. E, Pani Anielo, co będziecie gotować dzisiaj?
Będziemy gotować bigos.
Bigos.
Tak.
Tradycyjny bigos.
Czy myśliwskie?
Tradycyjny.
No nie, to...
Z kiszonej kapusty, tak?
Tak, tak, tak.
Ale słyszałem jeszcze, że tu jakąś niespodziankę pan Tadeusz szykuje. Co to może być?
No to się okaże.
Okaże się w praniu.
Wkrótce się.
Dobrze. W takim razie zapraszamy do środka. No więc Pani Anielo, jakbyśmy mogli zacząć, e, może Pani będzie prowadzić, to Pani jest szefową kuchni, tak? Ten pan nam tutaj będzie trochę hałasował, tak?
Trochę tak.
Aha, dobrze.
Teraz ugotujemy i to już można tak, tak.
Od czego zaczynamy? Chce Pani jeszcze coś opowiedzieć o kole, tak? No to niech Pani powie, kiedy powstało koło.
Nasze koło powstało w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Pierwszą założycielką Koła Gospodyń Wiejskich była pani Kurzawska Bronisława od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego. Druga przewodnicząca, następna.
Mogę a propos Pani Kurzawskiej?
Tak.
To jest ta Pani, co miała w Jarocinie e, kawiarnię?
Klubik Kwiatowej mama. Tak, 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 tak.
Znałem Panią Kurzawską.
No.
Panią Bronię.
No, pani Bronia. Następną, drugą przewodniczącą była pani Bartkowiak Czesława. Była, była tak od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Następna trzecia była pani Grzegorczyk Janina. Była od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego.
Ale ma Pani pamięć.
No i od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego do dziś ja jestem. No, czyli dwudziestego drugiego skończyło, była, była dwadzieścia pięć lat.
dwadzieścia pięć lat. No pięknie. No a ile, ilu członków macie?
Członków mamy czterdzieści siedem.
czterdzieści siedem. Mężczyźni też, czy same kobiety?
Tak, tak, tak. To już jest strasznie pomieszane wszystko.
Czyli mieszane towarzystwo. No to super, lepsza zabawa jest. E, no może zaczniemy gotować.
No tutaj włożymy teraz, wytoczymy tą kapustkę.
Dobrze, proszę później,
I, i trzeba gotować. Będziemy kroić i i cebulkę.
Właśnie tak myślałem.
To mogę pomóc trochę.
Tak, tak, jak najbardziej. Jak to jest.
Od czasu do czasu będziemy podglądać, co ten pan tam robi, bo, bo pani Aniela mówiła, że będzie bigos, a tam jakąś pan nam niespodziankę szykuje.
Proszę bardzo. Kiełbasa białą.
No proszę, kiełbasa do bigosów wskazana. Oczywiście panie mówiły, jak, jak chcę pomóc, to mogę kroić cebulę, tak? Bo to jest...
No.
No właśnie, to można trochę popłakać. Damy radę.
Trzeba do bigosów się posmaży, nie?
Już zostało. Kapustę do bigosów płuczecie, czy bez płukania?
Płuczymy, płuczymy, bo jest na pewno jest zakwaśna.
Tak? No ja akurat, akurat w domu nie płuczę nigdy.
A to zależy.
Bo lubię, lubię kwaśny bigos.
No, no tak, jak mocno to zależy, bo czasem jest za mocno. No i tu też będziemy do usmażenia, do, już do bigosu się robi, nie? Posmaży się.
Dodamy trochę białej kapusty. Też pokroimy, dodamy.
Noże macie fajne, całkiem zgrabnie idzie. Ja pamiętam w ubiegłym roku byliśmy, w ubiegłym, nie, dwa lata temu byliśmy u was na Dniu Kobiet, nie? Ze Złotą Jesienią z, z panami. To była fajna impreza. A tak powiedzcie panie, co, co organizujecie jeszcze tak oprócz właśnie Dnia Kobiet, jakieś takie, takie, takie ciekawsze rzeczy?
No Dzień Dnia Kobiet, yy, w Wigilię Wieczerzę Wigilijną zawsze robimy też. Czy tam festyny się odbywają od czasu do czasu z Radą Sołecką, i ze sołtysem, i z radnym, i współpracujemy razem i jak potrzeba coś, to
Mhm. No z tego co słyszymy, to z sołtysem macie bardzo dobrą współpracę, nie? Bo taki, taki facet młody jest i taki, taki rzutki, jakby to powiedzieć, nie?
jak na razie to... A tu jest jego żona.
Tak, wszędzie go pełno. Tak.
Oj, to przepraszam, nic, nic nie mówię, bo jeszcze mogę zarobić.
No, niech pan powie, ja przynajmniej się dowiem, bo takie zawsze ciche w domu.
Bo jeszcze mogę tym nożem.
Wszędzie go pełno, zawsze pomocny, także nie można nic.
Oj, taki tępy ten. Tu wielkanocny parę razy braliśmy udział.
A co gotowałyście, e, jakie przyprawy, jakie potrawy robiłyście na, na stole wielkanocnym?
Rolada z, ze śliwką i rolada
Ale rolada, rolada ze schabu czy z czego?
schabu, tak.
No właśnie, niech pani tu trochę opowie o jakichś takich przyjemniejszych rzeczach.
Jakiś koncert.
No my na wycieczki żeśmy jeździli
Grota solna, tak.
A grota solna gdzie?
w Jarocinie.
Słoneczny.
A w Słonecznym.
Tak. No i tak dużo żeśmy też zwiedzali.
Wyjścia do kina.
Do kina.
Tak, do historii. A później na kawkę.
Hafty wyszywanie było. Wypożyczanie, o, tu jeszcze był sortownik, był do ziemniaków, no to wypożyczali ten sortownik. Naczynia, jak ktoś miało, czy na komunię, czy coś, to te naczynia wypożyczali.
Płaską łyżkę. Łyżkę bym potrzebował, żeby... Łyżkę.
Tam pan robi tą kiełbasę. Jak, jakie mięso tam używa pan do kiełbasy?
Yy, kawałek indyka, boczek, to jest na drobnym oczku i to jest yy, jako spoiwo, właśnie z solą trochę posypię.
Tak? No.
Później idzie łopatka i karkówka na grubym oczku i na szarpaczu pójdzie kawałek schabu.
Proszę, to tyle gatunków mięsa?
Tyle, lepszy, lepszy smak później.
To wszystko do, na białą kiełbasę.
Yy, masa jest tak uniwersalna, że można białą kiełbasę podawać, wędzoną, słoikową, pieczoną, cokolwiek.
Aha, proszę, proszę.
Sprawdzone. Zobaczymy, co wyjdzie, jak będzie smakować.
No wyjdzie, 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 bo ja też robiłam.
Jak mój ojciec robił kiełbasę, to zawsze prosiłem go, żeby dolał trochę więcej wody.
Mhm.
Też, też się robię.
Bo wtedy, jak się ją przekroi tą kiełbaskę, żeby trochę tam wypłynęło z tego, to jest...
Dokładnie. Nawet tu jest y, kość y, z tego, y, z golonki była dodawana i wywar z tego, żeby takie, żeby się nic nie zmarnowało, nie?
Aha. No proszę.
No. Tu jest gorczyca rozrobiona z octem winnym. Takie mieszanka kultur i kuchni tu jest.
Ale to pan jest z zawodu?
Tak, od trzech lat.
Ach, owszem, no to super, czyli z zamiłowania.
No, moje hobby.
To pięknie.
Bo ja też nieraz właśnie kupiłam i boczek, i, i szynkę, i mięso.
I też robi pan kiełbasę w domu?
Ale już melonka zawsze z melinki sobie flaki kupiłam, też robiłam.
Hmm?
Wiadomo, że tam do kiełbasy podstawą to jest czosnek, sól, pieprz, majeranek, nie? Ale jeszcze tam jakieś inne dodatki też, lubczyk dodajemy.
Proszę. Lubczyk do kiełbasy też?
Tak.
No, no.
Ale mówią, że kiełbasa lubi pływać, nie?
Boczuś, tutaj kroić boczuś i mięsko.
Nie no, to ja myślę, że sołtys jakiś basen tutaj przyniesie. Popływamy.
A mięso do, do bigosu jakie? Bo też widzę, że pani ma jakieś tam...
No taką łopatkę może.
Łopateczkę i tutaj boczuś.
Boczek, boczek wędzony, nie?
Cebula, grzyby.
Boczek wędzony czy gotowany?
Sparzony.
I to wszystko podsmażyć. Pieczenie pierników było, myśmy robiły ciasto, a dzieci gałkowały, pieczawały, lukrowały, dekorowały, na choinkę też ubierały i dekoracje przyrobiły na choinkę. A na...
No tak, bo tyle się mówi właśnie o członkach koła gospodyń i tak dalej, a, a, a co właśnie dla dzieci, nie?
No to no, też właśnie robiliśmy.
Też i ognisko, i przy okazji, nie?
No, co to było jeszcze? Yy,
Pieczone jakieś placki.
Mikołaja jakiegoś robicie, czy...
Mikołaja był, tak, Mikołaj był i jeszcze było kiedyś lepienie z gliny.
Tak.
To tak, dwa lata temu to było chyba. I jeszcze były Andrzejki organizowane.
Mhm. A salę od kiedy macie?
Zawsze jest Dzień Dziecka organizowany.
Oj, dokładnie, dokładnie nie pamiętam.
Salę, no, a, a, no bo kuchni też tutaj kiedyś nie było, nie?
Kuchnię to my mieli tu takie połączone, to była przegroda taka.
Połączoną razem ze salą.
Tą kapustę będzie pani kroić, czy zostawi pani takie długie?
No chyba trzeba troszkę
Pokroimy. Pokroimy.
Kroić, tak?
pokroić, nie?
No tak się wypytuję, bo nic nie mówicie, a to, a to te przepisy, które my pokażemy na YouTubie, to, to po to, żeby, żeby ludzie mogli zauważyć, jak to się robi dokładnie, nie?
Tak, trzeba, trzeba.
No jak jest zakwaśna, trzeba wypłukać i potem można trochę pokroić.
Niektórzy gotują bigos i jeszcze dodają słodkiej kapusty też.
No właśnie, no.
Tak,
Tak, my też będziemy
Wy
my też,
dodawać.
też? Aha.
Też dodajemy, tak to się nam już gotuje.
też, też.
Kurczę, za dużo tego.
Tak, zaraz dorzucimy kiszonej.
Coś tam do...
Do
Pan Tadziu tak tutaj szaleje normalnie, tak?
Pan Tadeusz narobi tam barykadę, o.
Tu mamy pieczareczki i tą kapustkę białą.
Sobie smaży już mięsko.
O, i zaraz wodę wstawię, wstawiliśmy do zaparzenia kiełbaski.
A ta reszta pieczarek do czego?
Też, też, do, też wszystko do bigosika.
Też, też, też.
Już wszystko szykujemy.
A,
Ja też.
Jest, nie?
Tak, tak.
Cebula jest.
Trochę cebula. Tam te wszystkie sekretne przyprawy, mam nadzieję, że poznamy do kapusty, do kiełbasy.
Już mówię, sól. Teraz pieprz ziołowy,
Tu już mamy wcedzone. Czyli kapustkę.
żeby pachniało.
Dobra.
Tak.
Ja bardzo uwielbiam.
Łyżka pieprzu czarnego, później będzie jeszcze grubo mielony yy, tym moździerzem.
Jest myślałam, że przyprawy do bigosu, ale nie.
No w moździerzu jak pan przemieli, to przynajmniej jest taki świeży zapach, nie?
No. Jak się przegryzie, no to czuć pieprz. Majeranek. Też łyżki.
Ja tu już mam, tu już mam dziewczyny okroiły.
No i pół.
Dobrze. Pani Anielko, to jest pokrojona kapustka?
Tak, tak.
Tak, dobra. To już gotujemy. Kapustki, śliweczki. Kroimy.
Tutaj kapustę kiszoną gotujemy. Już a liście laurowe i
I tak, już, już dodajemy.
Ziele angielskie.
ziele i liście.
Mhm. Tak, już, już.
Śliwki suszone do, gotujecie od razu z bigosem?
Szefowa, jaki masz przepis?
Bo na przykład u mnie w domu się dodaje y, łyżkę powideł śliwkowych, nie?
Tak, no ale
Tak pod koniec gotowania.
pod koniec.
Przypraw nie żałujemy.
Pani Anielo, a co tam po ostatnich dożynkach? Co, co, co dostałeście, czy kupiłeście coś ciekawego?
To wszystko tu do, y, naczynie takie to.
Bo to, bo to Rada Sołecka coś tam, nie? Na przykład do wina.
No ale, ale no, to my zjadli i tu to żeśmy wszyscy tutaj
Aha.
Wyposażenie tak.
Wyposażenie do kuchni, tak?
Koncentrat pomidorowy, żeby był ładny kolorek. Mieszamy. Tak, pieprz to
Kiełbasę to długo pan wyrabia?
Spowoduje taką lepkość.
Aha, taki się...
No, te piętnaście minut to minimum.
Ja tylko sprzątnę. Mhm. Widać?
W domu mam maszynkę, nie?
Tak?
Do wyrabiania. Taką na siedem kilo to długo już. Teraz dodajemy wywar z gotowanej kości golonki.
I mieszamy.
Nie można i pączki, i tam kurczaczka, i coś. Wszystko można tutaj w takiej patelni sobie poradzić. Czy w ścisku, w piekarniku, czy na gazówce.
Pani Anielu, tam bigos dochodzi, gotuje się. A może pani jednak tutaj pokaże nam jakieś kilka zdjęć, może parę słów jeszcze o kole.
No to, to mówię, a mogę przeczytać, czy mam też takie coś?
Jasne, proszę bardzo.
No to będę czytać, bo muszę. Koło Gospodyń Wiejskich w Brzostowie powstało w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku dwudziestego czerwca. Pierwszą przewodniczącą, założycielką koła była Kurza, pani Kurzawska Bronisława od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Drugą przewodniczącą była Bartkowiak Czesława od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Trzecią przewodniczącą była Grzegorczyk Janina od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego. Czwartą przewodniczącą jest Piasecka Aniela, czyli od dwudziestego drugiego lutego minęło dwadzieścia pięć lat. Nasze koło ma czterdzieści siedem członków. W kole gospodyń były organizowane kursy pieczenia, gotowania, rozprowadzanie kurczaków, wypożyczanie sortownika do ziemniaków, wypożyczanie naczyń. Spotykaliśmy się nie tylko z okazji Dnia Kobiet czy Dzień Matki, spotkania opłatkowe były organizowane przez panią Łucję Zielińską z Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Warszawie, różne pokazy, prelekcje, między innymi pokaz zdrowej żywności, układanie suchych kompozycji kwiatowych, robienie wiązanek na Wszystkich Świętych, nowości kulinarne, kursy haftu, makramy, prelekcje na temat raka piersi, estetyka i zagospodarowania zagrodów wiejskich, profilaktyka i terapia różnych uzależnień i inne. Organizowane wycieczek, w których brały nie tylko koła gospodyń, a także inni. Nasze koło gospodyń bierze czynny udział w życiu wsi. Współpracujemy z sołtysem, radą sołecką i radnym. Wspólnie organizowaliśmy dwa razy dożynki gminne w Zalesie Brzostów w dwa tysiące piątym roku i Brzostów w Zalesie w dwa tysiące osiemnastym roku. Za pieniądze dożynek zakupiliśmy sprzęt gospodarstwa domowego do, do kuchni, świetlicy, czyli świetlicy sportowej, bo tak się to nazywa.
Braliśmy udział w konkursach potraw świątecznych na najlepszą babkę, na którą otrzymaliśmy drugie miejsce z Gazety Jarocińskiej. To ja byłam i z koleżanką, z, z Maryną y, Matuszak. Piekłyśmy y, te babki dwie. Kilka razy braliśmy udział w konkursie Stołu Wielkanocnego, Święto Parówki. Piekliśmy placki na różne na festyny, na chore dzieci, na przejazd dryżyn. Organizowaliśmy to pięćdziesięciolecie w dwa tysiące piętnastym roku Koło Gospodyń w Brzostowie. Robiliśmy wianek świętojański, przygotowaliśmy potrawy na spotkanie delegacji z Niemiec, Ukrainy i Czech. Wspólnie pieczenie pierników było, wykrawanie, lukrowanie, dekoracja pierników, ubieranie choinki, dekoracja choinki przez dzieci. Na koniec przyszedł Mikołaj. Braliśmy też udział w konkursach na szczeblu powiatowym i wojewódzkim, bo to w Sielinku też była koleżanka w tym.
No więc te, te niektóre rzeczy już Pani nam opowiadała podczas gotowania, ale tam nie było za bardzo słychać, dlatego pozwoliliśmy sobie tu jeszcze raz Panią o to zapytać.
No, tak, tak. No.
Ale tu ma Pani jakieś ciekawe zdjęcia, może byśmy obejrzeli jeszcze coś z tego.
No za dużo ich nie mam w tej chwili.
No, ale chociaż, chociaż coś.
Tu jak byliśmy w Jarocinie z Gazety Jarocińskiej, yy, tak, tu yy, żeśmy robili, ale na Wigilię.
Na tym konkursie, tak? Mhm.
No tutaj ta koleżanka, tutaj z Ilka Zdunka, ona robiła taką zupę z chrustem, a ja robiłam yy, makiełki.
Mhm.
No.
No przepięknie.
Bardzo, bardzo to było, no pięknie to wyglądało.
Tak.
No, tu akurat mamy, tu akurat mamy z Dnia Kobiet.
Tutaj mamy też ciekawe zdjęcie, widzę. Mhm. Torcik, tak, taki prostokątny.
To było tak. No tu akurat tutaj ze wsi jeden piekł na mnie.
Mhm.
No a tutaj całe koło.
I tu jeszcze widzę zdjęcia z pięćdziesięciolecia tutaj, tak? Pod spodem.
Tak, tak, tak. To nam zrobił ksiądz Loniu. Nie wiem, czy ksiądz, pan wie, czy to. O, tu jest cała grupa nasza.
Mhm.
Tutaj też tak są. No, o, tutaj właśnie panią Zielińską widać, tu, tutaj też.
No pięknie. Tak. W którym to było roku?
Chyba piętnastym. piętnastym.
Mhm. No fajnie, dobrze. To dziękujemy Pani bardzo. Je- a jeszcze Pani ma tutaj coś.
A tu, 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 tu. Tu jak. No był ksiądz Loniu u nas tutaj, co tu z Brzostowa pochodzi.
Tak.
I właśnie zrobił nam takie, taką niespodziankę i
No to zawsze jest co wspominać, nie? Jak jest parę, parę fotografii.
O, to jest ten ksiądz Loniu tutaj, Wilczyński.
Jasne, to teraz może już wrócimy do gotowania, dobrze?
Zbiera.
Dokładamy kapuchy.
Tak,
Dobra.
z liściem
Laurowym, ziele angielskie.
angielskie. Tak, dobrze, no.
Pięknie pachnie.
O, jak ładnie. Biała, ładna kapustka.
Zaraz zobaczyła, to posprzątam.
Troszeczkę dolejemy wody. Może trochę biała, ale tutaj ładny kolorek dostaje.
No, nie, nie.
O, i może teraz tutaj śliweczki dodamy do tego, wiadomo.
Najważniejsza część próbowanie, degustacja.
Tak, zobaczymy. Jeszcze nie, bo to jeszcze musi się troszeczkę, czy nie jest słone, czy o, tak.
Mogłam w sumie pani... Niech pan próbuje zanieść, nie?
Aha, zobaczymy jaka.
Mm.
Ale chyba trzeba będzie jeszcze doprawić troszkę soli.
Dobre. A sola, no Troszkę soli.
Troszkę soli, tak.
Mhm.
Podstawa. I pieprzu może jeszcze? Pieprzu i Ewka podaj z pieprzu i soli.
Już, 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 pieprz. Proszę bardzo, pieprz proszę sobie. Mm, ale coś tak nie, coś brakuje faktycznie.
Dobra. Mhm. O, tak, to, o, o, trochę poszalała, będzie pewno na ostro.
Teraz poszalała. Teraz poszalała, bo Na ostro.
Będzie na ostro.
Teraz, teraz soli, tak.
Troszeczkę soli, nie?
Szczyptę soli.
Tak, szczyp, szczyp, szczyp.
Szczyptę?
No nie, troszkę więcej.
Dosłownie szczyptę. Trochę więcej, tak? Bo ona troszeczkę...
Tak, tak, tak. Tak, dobrze, okej. No i tutaj zostawiamy także na tyle, żeby to się jednak samo w sobie się wymieszało, czy tam przegryzło i, i dostało smaku, koloru i aromatu.
Sobie zdejmę rękawiczki, musimy ciasto.
Także na razie dziękujemy, zamykamy i czekamy.
To zapraszamy na kanapkę teraz. Gosik musi zaraz wyjść, a my sobie będziemy tutaj...
Oj!
Odpowietrzyliśmy.
Wziąć świeże. Już, już, już.
Wiążemy pętko
Panowie, możemy poprosić...
i kręcimy.
Pierwsza sztuka jest. Super.
Woda się gotuje.
Woda się gotuje, będziemy parzyć. Wkładamy kiełbasę do gontu, do wrzątku.
Do gotującej wody.
Dziewczyny.
No, gdzie?
Przy okazji niech nam pan powie jeszcze, od kiedy pan jest w kole gospodyń?
Dwa lata.
Dwa lata, tak?
Dwa lata.
I pan tu mieszka w Brzostowie?
Od czterech lat.
Od czterech lat.
Tak jest.
No, to pięknie.
Teraz wyłączamy.
To, to kobiety się dorobiły tutaj męskiego członka koła i, i który wam tam bardzo służy pomocą tutaj.
No właśnie. No i mi też jest miło tutaj spędzać czas z tymi ludźmi, także jest bardzo miło. dwadzieścia minut dokładnie. Gaz wyłączony.
A i ona dochodzi bez gorącej, tylko w gorącej wodzie.
Tak, już jest wyłączone, przykryte i teraz następuje proces parzenia.
Nagrane. I nie wiem, czy tam jest przy stole?
O, została jedna się urwała, wiadomo.
To już idziemy. Tam jest też przy stole.
No więc powoli kończymy już gotowanie razem z Kołem Gospodyń Wiejskich w Brzostowie. Pan Tadeusz jako szef od kiełbasy e, ostatnie, o uwaga, uwaga, już się ukazuje tutaj na stole. Poprosimy panie Tadeuszu tu na środek, na tę deskę wspaniałą. Szanowni Państwo, gotowanie dobiegło końca. Produkt finalny bigos, oczywiście kiełbaska biała, parzona tutaj przez pana Tadeusza. Zostało jeszcze trochę mięska, z którego jest, są przepiękne mielone. Może na temat bigosu poprosimy sołtysa Brzostowa, żeby nam tutaj powiedział coś ciekawego. Co to jest za bigos?
Jako potrawa staropolska wydaje się bigos, no w naszym odniesieniu różne się właśnie po, y, używa takie sformułowania bigos, jaki taki nieład, ale moim zdaniem jest to takie bardzo duże wyzwanie do kucharza, ponieważ y, jest to potrawa staropolska, w której używamy bardzo dużo produktów, żeby ten smak faktycznie wydobyć. Między innymi na przykład panie użyły tutaj kapusty kiszonej, kapusty świeżej, boczek wędzony, który też nadaje charakteru. Dodajemy suszone grzyby, które nada-, nadają tutaj nam też ten smak. I przypominamy sobie wtedy o tym leśnym wiaterku. Grzybki zbieramy. Yy, dalej ten ketchup, który nadaje, nadaje koloru. No i przede wszystkim panie wkładają tutaj swoje serce i swoje doświadczenie w przyprawach.
Swoje serce oczywiście.
Możemy tutaj kombinować różnorako, możemy dodawać także musztardy. Yy, no, jest mnóstwo różnych przepisów na bigos, ale akurat ten naprawdę, mili Państwo, pysznie wygląda. Nie możemy go tutaj zjeść oczami, ale naprawdę próbowałem, jest bardzo wyśmienity.
Także tutaj y, jako nasz nowy mieszkaniec, pan Tadeusz i pasjonata y, kiełbasy i członek y, koła gospodyń, y, no bardzo wykwintnie podchodzi i też sercem do tej kiełbaski.
Koła gospodyń.
I panu Tadeuszowi bardzo dziękujemy za przyłożenie tej ręki i o, tutaj za
Dziękuję również za udział.
Właśnie ze szczegółami nam pan Tadeusz opowiadał, jakie przyprawy dawał, to wszystko pokazywaliśmy.
pomoc w tym wszystkim.
Przepięknie to zrobione, ze smakiem. No to może teraz sołtys jako szef miejscowości przedstawi nam panie. Zobaczymy, czy wszystkie panie sołtys zna.
Oczywiście, jak mógł nie znać. Przede wszystkim pani przewodnicząca, pani Aniela Piasecka, żona Ewa Szymczak, moja,
Czyja żona? Sołtys.
pani Halina Pawlaczyk, Danuta Łowińska, no i pan Tadeusz Pawlak.
Super. W takim razie co, jeszcze raz dziękujemy za wspaniały wieczór tutaj z wami, za wspaniałe gotowanie.
I nasz sołtys.
Brawa oczywiście dla sołtysa, pani szefowej. I zapraszamy wszystkich Państwa, którzy nas oglądają, żeby zechcieli przyjechać do Brzostowa, spróbować, skosztować, w ogóle zwiedzić miejscowość, bo tu jest wiele atrakcji, o których sołtys jeszcze nie powiedział, ale myślę, że jak już przyjedziecie, to zobaczycie. Zapraszamy do Brzostowa i życzymy smacznego.
Smacznego!